Zawsze WIG dwadzieścia to był taki marazm, nie? Tam się niewiele co działo na tym indeksie. No i wracając do tego E T F-u. Kupując E T F, yy, wybierasz tą dywersyfikację. Nie wiem, jak bardzo chcesz mieć podejście do, do dywersyfikacji. Chcesz bardzo szeroko dywersyfikować to, co mówiłem, czyli wszystko, czy generalnie jednak poszczególne rynki, albo to, co znasz najlepiej. To ja mogę powiedzieć od siebie. Ja kupuję to, co znam najlepiej. Tu mieszkam, tu żyję, tu widzę te spółki.
Najlepiej rozumiesz i czujesz ten rynek.
Będzie się coś działo. Słuchaj, ty też będzie, ty też go najlepiej czujesz, bo tak. Już jak coś ludzie, jak ludzie zaczynają rozmawiać o jakichś sytuacjach, no to już wiesz, co się dzieje. Podam ci bardzo ciekawy przykład naszej wiedzy na temat tego, co się dzieje w rynku i jestem też ciekawy twojego zdania. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Rzadko oglądam telewizję, ale to był taki czas, że generalnie patrzyłem, co się dzieje w telewizji.
Mhm.
I z obrazu, który był i przekazu w mediach, to nie ten prezydent powinien wygrać.
W mediach. Tak.
No, tamten serwował bułki, ta, bułki z hamburgerami i tańczył na wiecach. A drugi chodził, szerzył tam, znaczy druga, przepraszam, bo to była Kamala Harris, tak?
Tak.
Tu mówiła, opowiadała, była taką babką energiczną. Miałeś taki przekaz?
Tak.
Myślałeś, że kto wygra? Bo ja byłem przekonany, że wygra Kamala Harris. I dla mnie było wielkim zaskoczeniem. Ale ludzie, którzy siedzieli w Stanach, wiedzieli, że wygra Trump. Jak sobie porozmawiałem z ludźmi, którzy tam żyją, mają, mają, mają też dostęp do informacji.
Bo mają dostęp do tych nastrojów społecznych, rozmawiają z sąsiadem.
Jak tak. ty tu będziesz siedział, będziesz wiedział, że konflikt zbrojny jest za twoją granicą, bo dużo się mówi, że tutaj jest pewne ryzyko, że ono występuje, ono jest minimalne, ale występuje, to będziesz wiedział szybko.
Tak.
Szybciej niż tam za oceanem.
Niż ktoś w Stanach czy w Australii.
Proste. Więc ja też wolę wybierać rynek. Jak widzę, nie wiem, że jest gorące lato, to mogę powiedzieć, że producenci złotych napojów będą mieli wyniki bardzo dobre. Ale jak widzę, że jest kiepskie lato, no to mogę się domyślać, że będą mieli kiepskie. Więc wtedy mogę zrezygnować z zakupu na przykład akcji.